Zobaczcie na tę pianę. Zrobię krótkiego łyka, doppio ristretto. Dzisiaj jedziemy z koksem, a potem przejdziemy z właściwą sobie jędrnością do Punishera numer 25 w oryginalnej wersji Erik Larsen, Al Williamson i kusząca babka na okładce. Tak mi teraz przychodzi do głowy, słuchajcie, dzisiaj nawijka krótka, nawijka na freestylu, czasami nawijki są jak sukienki, najlepsze krótkie i dzisiaj taka będzie, o ile się nie rozlezę. Pozwólcie mi zatem zaczerpnąć łyk tej świeżej kawy. Jezus Maria. Jest jeszcze lepsza niż przedtem, albowiem zastosowałem myk. Zamiast wciskać w maszynie podwójne ristretto, to zrobiłem sobie dwa razy ristretto i okazało się, że chyba to jest lepszy sposób. Coś mi ta maszyna oszukuje przy automatycznym podwajaniu kawy. Więc trzeba będzie robić ręcznie, no ale sami docencie, gęstość tego napoju i utrzymująca się piana są wskaźnikami tego, że wcale nie jest źle z tym, wręcz przeciwnie, powiedziałbym nawet, że znakomicie. Jest moc, jest coś, co zaraz sprawi, że jak dzik, który właśnie wybiegł z lasu, przestrzelę się przez ten komiks o podwójnej objętości. Sprawdziłem nawet, czy są tu Shadow Masters, no bo pamięcią mięśniową kojarzyło mi się z czasów TM-Semic, oczywiście było to wydane swego czasu w polskim Punisherze również z identyczną, kuszącą okładką. No ale tu nie ma żadnego Shadow Masters z tej oryginalnej miniserii, to jest po prostu guest starring, czyli gościnnie w numerze pociągniętym przez Larsena występują właśnie Shadow Masters. No to słuchajcie, ostatni łyk, kończymy kawę jednym krzepkim haustem i przechodzimy bez zbędnych opóźnień do rzeczy. Jezu! Słuchajcie, zanim to zrobimy, krótki shameless plug. Ostatni dzień na załapanie Batman Adventures. Blank cover by moi, to jest Batman Adventures Facsimile numer 12. Zapraszam, link do aukcji bez ceny minimalnej tego Bad Boya. Bywają okazje, więc spójrzcie czym prędzej. To jest w środku faksymil, tutaj jest wszystko tak, jak powinno być, jak to się ukazało kiedyś w oryginale. Wydano to również w wersji blank cover. Było to pierwotnie całe granatowe, niezarysowane. Musiałem się trochę namęczyć, żeby położyć podkład i wszystko, no ale jest oto animowany Joker wyłaniający się z nicości do zdobycia. Link w opisie tego filmu albo jak zawsze na mojej grupie facebookowej Jakub Martewicz Art. No i druga rzecz, w tym tygodniu plansza komiksowa oryginalna z komiksu, Boże, chciałem powiedzieć Batman, z komiksu Henryk Kaydan Postscriptum, oryginał na formacie A3, gruby Bristol, taki akwarelowy, znaczy trochę mniejszy format jest niż A3, no ale podobny, cztery panele, prawie tak jak cztery pokoje w piosence, także what's not to like. Zapraszam do wzięcia udziału w aukcji, która kończy się w niedzielę. W tę niedzielę. Obliczyłem sobie, mam nadzieję, z właściwą sobie precyzją, kiedy ta nawijka się ukaże. No dobra, słuchajcie, Erik Larsen i tak jak mówię, o Larsenie żeśmy ostatnio trochę już tu pomiędlili wszyscy.
Bo a to Savage Dragon, a to coś tam. Al Williamson też już tutaj parę razy na tych nawijkach był. Mike Baron też się pojawiał, więc niczego aż tak nowego tutaj sobie nie wyciśniemy, ale przestrzelmy się przez to, bo Punisher zawsze coś daje. Nie ma tutaj wyjątkowo Scotta Williamsa na tuszu, bo o ile dobrze sobie przypominam, część tych numerów, które wtedy rysował Larsen, były, chciałem powiedzieć finiszowane znowu, no ale głupio by to zabrzmiało, nie będziemy tu finiszować, bo zaraz wszyscy się poodwracają. Były inkowane, tuszowane przez Scotta Williamsa. No, a tu mamy wyjątek Al Williamson. O Alu Williamsonie wypowiadałem się już wiele razy, więc nie będę za bardzo tego powtarzał, ale powiem tylko, że jeżeli nie znacie Ala Williamsona, to natychmiast pobierzcie do najbliższej biblioteki albo sklepu z komiksami, a mnie dajcie święty spokój i kupcie sobie chociażby Daredevil: The Man Without Fear Franka Millera, Johna Romity Jr. i Ala Williamsona właśnie. Kupcie sobie Daredevila by JRJR i Al Williamson, gdzie on tam daje popis wyżyn kunsztu nakładania tuszu. Wreszcie, jak chcecie iść dalej, no to kupcie sobie Star Wars, adaptacje filmowe, to są wspaniałe rzeczy, albo komiks, którego no nie mam w oryginale, ale gdzieś tam poluję, patrzę, czy tego nie zreprintują, bo to jest zbrodnia, że to się nie ukazało w jakiejś nowszej, lepszej wersji. Filmowa, boże, komiksowa adaptacja filmu Blade Runner. To też było popełnione przez Ala Williamsona, oczywiście wiele też starych rzeczy z EC Comics. To jest rysownik, który tworzył już po wojnie razem z tymi wielkimi tuzami z EC Comics, cyzelował te swoje potwory tam razem z Jackiem Davisem i innymi, one są reprintowane, dzisiaj wraca się do nich. Wielki, wielki autor amerykańskiego komiksu Al Williamson, jeden z największych. My go w TM Semic pamiętamy często, to pokolenie TM Semic go pamięta z tych rzeczy typu tam inkowanie Spidermana 2099, ale to jest jego emerytura. Tam się już nic ciekawego za bardzo nie działo. My go musimy pamiętać właśnie z takich rzeczy, chociażby z tego runu JRJR, jak nie wcześniej, a najlepiej z Gwiezdnych Wojen. Weźcie sobie jego gazetowe komiksy z Gwiezdnych Wojen. Pokazywałem tu kiedyś Epic, taki jest Marvela, a nawet chyba dwa Star Wars by Al Williamson. To są perły rysunku i warto po nie sięgnąć. No ale dobra. Powiem Wam tak, nie wiem, na ile tutaj jest zasługa. <laughs> Ziomek na klopiku coś tam wysięga, zakłada podsłuch czy coś, nie wiem, nie pamiętam, bo już dawno nie czytałem tego numeru. W ogóle nie jestem pewien, czy kiedykolwiek w życiu przeczytałem ten numer Punishera, ale tak sobie myślę, nie wiem, na ile to jest zasługa samego Ala Williamsona, a na ile to tak sam Erik Larsen się tu wstrzelił w to. No ale zobaczcie, jak to wszystko poprawnie działa. Tutaj naprawdę trzeba to oddać Larsenowi, że on już jako młody chłop potrafił bardzo poprawnie rysować. Tu ja pamiętam gdzieniegdzie tu i ówdzie jakieś nieporadne rysunki z jego wczesnych issues, ale tu jest zupełnie dobrze i myślę, że kto wie, czy Al Williamson tutaj wesołym oberkiem trochę tak właśnie w tym nie wspiera, gdzieniegdzie może poprawiając trochę słabości, bo Zobaczcie, ja Larsenowi nigdy nie odmówię pewnej dynamiki w rysunku. On to ma, on się z tym nie kryje i tam zawsze wszystko jest dobrze. Generalnie on jest takim wystrzałowym rysownikiem. No ale to ciało tej kobitki tutaj, tutaj, to wszystko to naprawdę jest bardzo ładne, bardzo, no nie tylko mowa o samym przedmiocie tego obrazu, ale przede wszystkim o samym wykonaniu artystycznym rzemiośle, które w to poszło. Także bardzo dobrze, very good. Słuchajcie, to też jest tak, że Inker to nie tylko tracer. Jak jeszcze kiedyś byli Inkerzy, onegdaj, <laughs> in the days of yore. Jak jeszcze kiedyś byli na świecie komiksowym inkerzy, no to oni mieli za zadanie i ci prawdziwi inkerzy, tacy, nie tacy tracerzy, co to dzisiaj się czasami to zdarza, że ktoś bierze, no i to tam wygląda potem, jakby wyszło spod maszyny. Natomiast kiedyś generalnie w całej swojej masie, były zawsze wyjątki, ale generalnie inker to był ktoś taki, kto też poprawiłby niedoskonałość artysty. Jeżeli ktoś narysował sześć palców, jeżeli ktoś narysował tam coś jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz, albo coś takiego, no to inker był od tego, żeby to poprawić. No i myślę, że Al Williamson, nie żeby Larsen tego mega potrzebował, ale tak po tych kobitkach widzę, że on tak trochę tak dopala jeszcze te rysunki. Ja widzę, że on tutaj pomaga Larsenowi. To jest taka cicha, pomocna ręka. Inker jest dobry, Inker jest jak basista w zespole rockowym. Nie jest na pierwszym froncie, ale bez niego wszystko się zawali. I to jest właśnie rola Inkera. A czasami nawet bywał bardziej na pierwszym froncie, no bo wiadomo, momentami dobrzy Inkerzy, tak jak na przykład Klaus Janson, no i Al Williamson właśnie, potrafili zmienić niekiedy no, bieg całego, czy odbiór całego komiksu. Także wielkie propsy dla Ala Williamsona. Słuchajcie, nie pamiętam, czy ta issue ukazała się w TM Semic z jakimiś cięciami, czy nie, bo pamiętam, że wtedy cały ten run był wspomagany jakimiś historiami backupowymi z Shadow Masters. Nie pamiętam, czy akurat to wydanie, ktoś mi może poprawić, czy to było zreprintowane w całości, czy trochę skrócone. Wtedy semiki niestety były trochę skracane. 9.1 jeszcze był spoko, ale potem co się działo, to szkoda gadać. To zawsze była wielka żałość, która ściskała nam komiksowe tyłki za każdym razem, kiedy wielka ośmioczęściowa saga, która za oceanem miała również preludium, interludium i epilog, u nas była wciskana w 32 strony albo w 22 momentami nawet. Także tu zawsze trauma zostaje do końca życia. No i dlatego właśnie dzisiaj wszyscy sięgamy po te omnibusy, po te wydania zbiorcze, żeby tą traumę trochę rozmasować. Wreszcie możemy się przekonać, jak wygląda Eurohit w kolorze i ze wszystkimi stronami, no ale Eurohit to małe piwo. A gdzie Final Days Punishera? A gdzie Mega Marvels Fantastic Four? Z Infinity Gauntlet, który tam już w ogóle zostało wciśnięte na 132 stronach pół historii komiksowego Marvela, więc tam to były kwiatki, które z jednej strony świadczyły o tym, że Marvel Comics to się da czytać również w wersji skondensowanej i niewiele się traci, a z drugiej strony jednak to, co pozornie nie wpływało na rozwój fabuły, to jednak były te wszystkie kwiatki, były te wszystkie didaskalia, które powodowały, że Człowiekowi tego brakowało jednak, bo tu i ówdzie jakiś romans, tu jakiś bohater gdzieś tam boczny i tak dalej. To wszystko dzisiaj dopiero możemy czasami niekiedy zobaczyć po latach. No i właśnie w tym tkwi urok wydań zbiorczych. Ale ja nie mogę nie powiedzieć o tym inkingu Williamsona tutaj. Nawet się nie będę tyle skupiał o Larsenie, bo Larsen jest given. Jaki jest Larsen, to już wszyscy dobrze wiemy, ale zobaczcie ten hatching, to mam nadzieję, że to widać, takie drobne kratkowanie, bardzo duża cyzelacja, z jaką podchodzi Williamson. Świetna rzecz. I on tutaj też widać, że suplementuje te rysunki, nie traci to charakteru Larsena. Al Williamson to jest wyrafinowany inker. Widać to po oryginalnej planszy, że pracował nad tym ktoś nieziemski, to Wam gwarantuję, jak on nakładał tusz, natomiast też to nie jest ktoś taki, no i tutaj musiałbym się jednak pochylić trochę i powiedzieć, że Klaus Janson to jest ktoś, kto ma tendencję do takiego zawłaszczania planszy na przykład. Natomiast Al Williamson tego nie ma. Po Jansonie widzimy, o, tu czysty Janson jest, to inkował, tego Buscemę inkował Janson, czy Sienkiewicz na przykład ma to samo. Sienkiewicz ma jeszcze gorzej, on w ogóle całkiem zawłaszcza wszystko, całą przestrzeń. Jest jak czarna dziura, wchłania energię z całego pokoju. Natomiast Al Williamson nie. Al Williamson jest jak basista zespołu Camel, który się nazywał, chyba się nazywał Ferguson, jeżeli się nie mylę. Był kiedyś taki zespół Camel progresywny, który chyba z wiekiem zaczynam sobie cenić bardziej niż te wszystkie inne zespoły. On tam się z jakichś powodów trochę nie przebił nigdy do takiej szerszej świadomości, ale naprawdę nagrał świetne albumy. Chyba Andy Ferguson, ale do końca nie mogę sobie przypomnieć imienia. Nie, był Andy, miał chyba perkusista na imię. No w każdym razie tamten ziomek, który grał na basie, i Andy Latimer, lider tego zespołu, który do dzisiaj jest liderem, on się zawsze wypowiadał, że kiedy właśnie ten Ferguson po czterech pierwszych albumach odszedł z zespołu, no to zespół się zaczął walić i sypać. I tam rzeczywiście baby z dziadem brakowało w tych dalszych składach. I Andy, Boże, Andy, i ten basista zespołu Camel pierwszy, <laughs> sprawdźcie sobie na Wikipedii, jak ten nieszczęsny Ferguson miał na imię, znaczy szczęsny, bo basistą był fajnym, chociaż nie jakimś wyrafinowanym, ale właśnie takim, który trzymał to wszystko w kupie. I dopiero po latach Andy Latimer docenił rolę, jaką pełnił Ferguson na basie w zespole Camel. I ja myślę, że można tu porównać trochę Williamsona, że on tutaj pełni rolę takiego kleju, że to wszystko polepsza, poprawia, a jednocześnie nie zawłaszcza dla siebie, nie powoduje jakichś kwasów tutaj takich też artystycznych, no bo to jeżeli ja bym był kimś, kto tworzy dla Marvela i zobaczyłbym moją planszę w inkingu Billa Sienkiewicza, no to okej, po pierwszym wyrazie ekstazy, że poinkował mnie Bill Sienkiewicz, kto wie, czy by mi się to spodobało, no bo Bill Sienkiewicz to z tą planszą zrobi co chce i stanie się to plansza Billa Sienkiewicza, zawłaszczona przez Billa Sienkiewicza. Widzieliśmy to po Salu Buscemie inkowane przez Sienkiewicza w The Spectacular Spider-Man. No a właśnie Williamson, jak się spojrzy na Romita Juniora, to tak nie robi i na Larsenie też tak nie robi. A jednocześnie zachowuje swój charakter, zachowuje swój styl, ale nie ujmuje rysownikowi. I ja sobie to bardzo w Williamsonie cenię. Fajnie tutaj naprawdę takie, widać taką pewną delikatność, którą też kojarzę z tym runem Daredevila. To było mniej więcej w tym samym czasie, nieco po tym Daredevilu chyba, jeżeli mnie pamięć nie myli, Wydane w oryginale, więc też spójność pewnego podejścia, pewnych narzędzi jest też tutaj widoczna Williamsona versus to, co robił w Daredevilu. Jak sobie sięgniecie po tego omniaka Daredevila, który niedawno wyszedł. Zresztą pokazywałem go kilka tygodni temu na tych nawijkach, także bardzo rzecz na propsie. No i ciągnie się to wesołym oberkiem i nie zapomnijmy o kolorach. Tak sobie myślę, jak fajnie się to wszystko reprodukuje. I już dawno tego nie mówiłem, ale ja bym sobie takiego omniaka jednego, drugiego, takiego Punishera by Larsen, by Whilce Portacio, to bym sobie łyknął w tych oryginalnych kolorach i też na takim papierze gazetowym. Fajnie to wygląda, zobaczcie. Znaczy, <laughs> rysunek dziwny. Nie wiadomo na końcu, czy przebił mu tą strzałą ten kask, czy nie. Tutaj jakiś krwawy zabójca. Nie, to najpierw Punisher dostaje, ale za chwilę potem sam Punisher chwyta za łuk i wesołym oberkiem strzela do kogoś, mszcząc się straszliwie, jak przystało na Franka Castle. No to jednak tutaj sami przyznacie, że fajnie byłoby to widzieć w takiej formie trochę podobnej do tego, co mieliśmy w TM Semic, bo no te nowe omnibusy jakkolwiek fajnie odczyszczone, ja tam nie jestem od tego, żeby się tym ekscytować, to jest fajne, to działa, to jednak momentami te kolory, naprawdę to było jedyna w swoim rodzaju rzecz, jak one działały z tym gazetowym papierem. Tego się już odtworzyć nie da. Jest jedna rzecz, której jeszcze nie wyhaczyłem, bo szczerze mówiąc trochę mi szkoda pieniędzy na to, bo całkiem by człowiek już opipiał, jakby miał się tym przejmować. Marvel, nie, Marvel Masterworks to jest jeszcze coś innego. Edycje Taschen, te takie wielkie, to się chyba nazywa z niemieckiego, ja się aż boję tego wymawiać, Taschen! <laughs> Tak mi się to kojarzy przynajmniej, że to są jacyś jakieś szwaby. <laughs> No w każdym razie, no teraz to moda, to chwilowo jest moda na to, ale potem znowu nie będzie mody. Dobra, zostawmy ten temat. To nie, bo to podsłuchy wszystkie tego, zaraz ktoś mnie tutaj tego. No dobra, w każdym razie to całe Taschen Hände hoch to będzie ten, będą nam ten. To są takie wydania, które są, z tego co widziałem, reprintowane w takim jakby stylu oryginalnym, nawet na takim szarym papierze, który nie wiem, czy do tych celów jest jakoś barwiony, czy co, ale przypomina to trochę, jak widziałem na YouTubie niektóre tam pokazy, zajawki, to przypomina to trochę to, co robił Ed Piskor ze swoimi, świętej pamięci Ed Piskor, ze swoimi komiksami, które rekolorował w tych omnibusach, w tym omnibusie Grand Design i tak dalej. To i w tych wydaniach zbiorczych. To właśnie te wydania Taschen, Hände hoch to coś takiego jest, co by się człowiek przyjrzał temu, no ale jako że chwilowo jeszcze chcę zachować obie nerki, to się wstrzymuję. Może kiedyś, może na emeryturze, jak będę miał czas mieć nie po dwie albo po trzy, ale po pięć wersji <laughs> różnych komiksów i ochotę, to wtedy sobie po to sięgnę. Na razie jeszcze mnie całkiem nie pogrzało, ale no rzecz wygląda ładnie, także jak ktoś z Was ma, to niech się pochwali w kalendarzu, czy polecacie, bo to jest coś, co kusi, kusi, no ale no, dla 200 stron czy 300 jakiegoś tam Fantastic Four, Kirby'ego i Lee, które się ma już w omnibusie i w czymś innym, ach, człowiek się jednak 2 czy 3 razy zastanowi, zanim ten Feniś w ręku obróci. Dobra, słuchajcie, nie robimy sobie jaj, tutaj nawiki mają być jak najbardziej poważne.
Więc z właściwą sobie powagą tutaj, wesołym oberkiem dążymy ku końcowi. Fajny splash page, myślę, że Larsen tutaj też miał fun, rysując to, wszystko wygląda fajnie i tu bardzo wygładzane przez Ala Williamsona. Niech go Bóg błogosławi, że tak fajnie poinkował ten numer, bo gdyby to był Scott Williams, moim zdaniem aż takiego funu byśmy nie mieli. No i kryminalna taka ninjowa historia, powoli sobie ją przypominam, to były te klimaty, kiedy wszyscy byli zafascynowani ludźmi typu Cobra, Commando, Aliens 2, te Aliens Camerona wtedy były, wtedy to wchodziło Obcy 3 potem, czyli te rzeczy, które tam gdzieś już trochę odchodziły od horroru, a wchodziły w kierunku takiego action movie, że tam się wszyscy rozwalali, bo każdy by chciał być jak Arnold Schwarzenegger z Predatora i tak dalej, młody chłopak. I to też jest pokłosie tych wszystkich i ten komponent ninja też miał bardzo duży wpływ wtedy na komiksy i na popkulturę w ogóle, więc to widać też to pokłosie tu w Punisherze, to też nic nie jest w próżni. Słuchajcie, jak już powiedziałem, co wiedziałem, to okazuje się, że dotarliśmy w końcu do końca tego komiksu. I tak jak mówię, może zero takich jakichś wielkich konkretów z tego bym wyciągnął, to jest numer jakich wiele, tu nie ma tam jakiegoś takiej czegoś, na czym można by napisać elaborat, no ale zawsze warto się przeszczelić. Ja nawet nie pamiętam, jak ja załapałem tego Punishera numer 25, gdzieś tam go wyczaiłem i tyle. Słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę, zasubskrybujcie kanał, polajkujcie, skomentujcie, bo to zawsze coś daje. Tymczasem, Borem Lasem, bądźcie zdrowi, do następnej nawijki.